No siema, mordo. No jedziemy rozkurwić ten bank. Ile jest ochroniarzy w środku? Nas jest tylu samo, dobra, jedziemy. No to kurwa jedziemy.
Parkuję na ręczny pod bankiem Audi, wbiegają do środka czerwone kominiarki, podchodzę do kasy, kopytem celuję w pysk i mówię: wszyscy leżą na ziemi zesrani, ochroniarzowi krew leci z bani, Borixon w rękach trzyma dynamit. Wyjebał was kosmos, gang z Albanii. Ściąga swego męża dziwko złote okulary, bo mam takie same, zawsze chciałem mieć dwie pary. Dawaj to kurwo, bo ci zajebie z bani, a ty skurwielu pakuj hajs do Samary. Ram pam pam pam, jep jep jep. Szukam Alibaby, gdzie on jest? Pytam Borixona, gdzie on jest? A on po drugiej stronie już wali sklep. To jest napad na bank, wszyscy do góry ręce, do góry ręce, jak na naszym koncercie. To jest Albanii gang, dwóch chorych MC i chory producent, muzyczne pierdolnięcie. To jest napad na bank, wszyscy do góry ręce, do góry ręce, jak na naszym koncercie. To jest Albanii gang, dwóch chorych MC i chory producent, muzyczne pierdolnięcie.
Na mojej mordzie czerwona kominiara, płacz kurwo w funtach, złocie i dolarach. Wsadzam w mordę karabin jakiejś babie, to jest napad na bank, zaraz będzie po sprawie. Jak ci się podoba mój czerwony kolor? Nie bój się nic, zaraz biorą cię na ojom. Nagle wpada z kopytem byku, popek się wydziera w jakimś innym języku. To jest gang Albanii, krótka piłka, wódka, karabin, kokaina i siłka. Pop przypadkowo strzelił komuś w łeb? Bardzo przepraszamy, to była pomyłka. Zawsze jest chwila, żeby pozdrowić fanów, nawet jak gang wali z siana baranów. Szybki napad na bank Selawi, kończymy robotę i zamykamy drzwi. Ege szege druko ciolo masta chujo, bank rozjebany, wszyscy wyskakują. Silnik odpalony, nasze Audi ryczy. Strzelam w powietrze, ktoś ucieka po ulicy. Wszyscy zakładnicy zostali w banku, siedzą pod ścianą usrani ze strachu. Pizda do dechy, lecimy na full, niech żyje ganga, na czele król.
To jest napad na bank, wszyscy do góry ręce, do góry ręce, jak na naszym koncercie. To jest Albanii gang, dwóch chorych MC i chory producent, muzyczne pierdolnięcie. To jest napad na bank, wszyscy do góry ręce, do góry ręce, jak na naszym koncercie. To jest Albanii gang, dwóch chorych MC i chory producent, muzyczne pierdolnięcie.
Budzę się rano w albańskim raju, choć niektórym kończy już się tutaj film. W kącie stoi baba z harmonią i dwie Rumunki, co się nawzajem kroją. Co tu robi kurwa Miss Albania? Pewnie Popek wygrał ją w karty, to pierwsza dama naszego gangu. Wjechała w bikini i zbiera opłaty. Po krótkim wstępie i jej występie wzrokiem szukam czegoś, żeby zatkać nos. Bałkański towar czesze tak mocno, że na całym ciele nam się jeży włos. Popijam napój mocniejszy od czaju, pochodzący z dalekiego kraju, a recepturę jego znają tylko hodowcy najstarszych wielbłądów w Dubaju. Jakaś wariatka pseudocwaniara chciałaby wpuścić do kieszeni mi węża. Niestety jestem w albańskim raju i odprawiam ją z kwitkiem do męża. Ktoś mi polewa kolejną szklankę, a shisha leci tutaj z ust do ust. Jak masz ochotę na fajne cycki, z chęcią podpiszemy twój bujny biust. Gang Albanii, styl kozak, w albańskim raju zasiada w lożach, więc nie podskakuj bardzo wysoko, bo cię wyniosą na butach i nożach. Finish, bo za chwilę filmu koniec, końcowe napis i bombiri bye bye. A na refren wjeżdża tutaj król, lecimy na grubo, popuść graj.
Keszkę w meszkę Chin, keszkę w meszkę Chin, ryszki, szyszki, szyszki, to król Albanii. Szeremere, chociaż też to sztara sztasz. Ruch, nisz, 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 osz, nisz, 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 kurwa sztasz. Keszkę w meszkę Chin, keszkę w meszkę Chin, ryszki, szyszki, szyszki, to król Albanii. Szeremere, chociaż też to sztara sztasz. Ruch, nisz, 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 osz, nisz, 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 kurwa sztasz. Budzę się rano w albańskim raju i piję rakiję zamiast browaru. Widzę turyście koło straganu, cyganka kradnie 100 albańskich dolarów. Odwraca się napięcie i idę dalej. I baba z wąsem daje mi gitarę, więc siadam na murku, zaczynam grać i leci mniej więcej to jakoś tak. Keszkę w meszkę Chin, keszkę w meszkę Chin, ryszki, szyszki, szyszki, to król Albanii. Szeremere, chociaż też to sztara sztasz. Ruch, nisz, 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 osz, nisz, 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 kurwa sztasz. Siadam przy stoliku, zamawiam jachtę, biorę łyka wódki i palę trawkę. Rozsypuję koc, barman podaje kartę i oglądam film, Hydro zagadkę. Siada się do mnie książę z Rumunii i pyta, skąd znam tak dobrze albański. Jeden gwardzistów na ucho mu mówi, cyganka wysoka nauczyła go w Anglii. Kończy się film, Hydro zagadka, najlepszy film, jaki widziałem w życiu. I widzę osiołka w pięknych sandałkach i płacę za niego milion albańskich lirów. Skakuję na niego z gracją jokeja, przemierzam z kres albańskiego raju i nagle strasznie zaczęło piździeć i budzę się w zimna śmierdzącym garażu. Keszkę w meszkę Chin, keszkę w meszkę Chin, ryszki, szyszki, szyszki, to król Albanii. Szeremere, chociaż też to sztara sztasz. Ruch, nisz, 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 osz, nisz, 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 kurwa sztasz. Keszkę w meszkę Chin, keszkę w meszkę Chin, ryszki, szyszki, szyszki, to król Albanii. Szeremere, chociaż też to sztara sztasz. Ruch, nisz, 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 osz, nisz, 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 kurwa sztasz.
Dla prawdziwych dam, właśnie tak. Dla prawdziwych dam, dla prawdziwych kobiet, a nie dla tych szmat, co stoją za rogiem. Tą piosenką was pozdrawiamy z wielkim poważaniem, gang z Albanii. Kochamy was, dziewczyny, i piszemy dla was numer. Jak miłosny list, gorący pocałunek. Stawiamy wam tu pomnik w postaci kawałka. Prezent na Dzień Kobiet, nasza szczera gadka. Dobre dziewczyny, trzymajcie fason, głowa do góry, kochamy was za to. Jest dokładnie jak w tej piosence, tylko dla was bije nasze serce. Pozdrawiamy dziewczyny z całego świata. Popek, Borixon, Alibaba. Przesyłamy pozdrowienia dla każdej matki. Życzy powodzenia wam gang z Albanii. Prawdziwa dama to twoja mama, to twoja mama, to twoja mama. Szanuj ją, dzieciak, do końca świata, do końca świata, do końca świata. Prawdziwa dama to twoja mama, to twoja mama, to twoja mama. Szanuj ją, dzieciak, do końca świata, do końca świata, do końca świata.
Ile już było takich numerów o dziwkach, burdelach, jebać ten szlam. Nastąpił koniec jebanego ścierwa. To jest kawałek dla prawdziwych dam. Kochamy tylko prawdziwe kobiety, kiedy z naszymi dziećmi idą na spacer. Mamy dla was korony ze złota, bo należą się każdej dobrej matce. Kurwę rozpoznasz od razu po gadce. Pali papierosa z ziomkami pod blokiem. Zapomniała nakarmić trójkę dzieci. Pamięta o chuju i ma pizdę pod okiem. Dla nas liczą się prawdziwe damy. Z takimi można się hajtać, man. Gang Albanii tworzy ten kawałek tylko dla prawdziwych dam. Tylko dla prawdziwych kobiet pozdrowienia. Reszta trafia do kosza jak spam. Dla was odjebiemy 100 lat więzienia. Wysyłamy listy, kwiaty i życzenia.